Odcinku znów otwieramy skrzyneczki. Tak, 11 doskonałych skrzynek. Kolejny raz tyle samo. Mógłbym więcej otworzyć, ale chyba kupię sobie jakiegoś skina, bo hazard nie popłaca, pamiętajcie. Trzymajcie kciuki. Otwieramy to. Dobra. <laughs> Dobra. Opening udany już mogę powiedzieć. Już na plus jesteśmy. Dobra. Nie pytam się, co tu się dzieje.
お前はもう死んでいる。何？
Mam już trzmiela. Na ostatnim openingu wypadł. Halo, giera. Ej, ale dalej jesteśmy na plus. <laughs> Co się dzieje? Jeszcze raz skrzyneczka? O, talia. Ej, już dwie legendy. A, totem. I pewnie esencja. A. Dobrze się zaczynało, ale czuję, że się źle skończy. No właśnie. A, coś tak sądziłem. Coś tak sądziłem. I teraz same totemy. Aha, dobra. Już trzy epickie skórki. Let's go. Dobra. Dobra. Cztery. No, Blitzcrank. Nie mam go kupionego, to nie wiem, czy będę nim grał. Ho, ho. Morgana. Jeszcze nie mam do Morgany skina, to może pogram. Dobra, teraz legenda, patrzcie. Raz, dwa, trzy. A, dobra. Nic nie mówiłem. Dobra, jednak mówiłem. To był prank. <laughs> No ej, i udany opening, kolejny raz. Zawsze legenda na każdym openingu i pełno tych epickich skórek. A te totemy. Wszystkie będą do przepalenia. Dobra, jeszcze trzy skrzyneczki. I mogą być trzy legendy, patrzcie. Dobra. Źle nie jest. Epicka skórka zawsze dobra. Według mnie to jest najgorszy skin, który dropnął właśnie na tym openingu. Nie ma gorszego. Tak sądzę. No, dobra. Ostatnia skrzyneczka. I klik. Legenda. Albo kolejna skrzyneczka, patrzcie. Ojej, no nie. Alistar. I klejnot. Dobra, mówiłem coś o kolejnej skrzyneczce? Tak, dokładnie. Kolejna skrzyneczka. <laughs> Dobra. I z tej skrzynki wylatuje legenda. Obserwujcie. Patrzcie to. Boska ręka. Klik legenda. A. Dobra. Tutaj ktoś zaczyna meczyk. Nie, nie, nie. Dobra, szybko jeden, trzy skórki wymienimy. Brand. To, to. I DJ Jasona, patrzcie. Burzowa Janna. Dobra. Czy my chcemy tu zrobić jeszcze? Burzowa Janna. Ja nim nie gram. Dobra. Może robię coś złego, ale... Niech będzie, niech będzie. Dobra, może być. Udany opening, tylko to się liczy. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Łapki w górę, subskrypcje. Widzimy się w następnym openingu. Cześć, pa pa.